Witam. Yy, słuchajcie, wolontariuszka Sylwia, która mi najczęściej pomaga, właściwie zawsze pomaga, w tej chwili jest w Anglii na wakacjach. I zastępuje ją y, też wolontariuszka Diana. A Diana, oprócz tego, że mi pomaga utrzymać tutaj porządek w domu, normalnie na etacie pracuje w domu opieki społecznej. I tak wczoraj rozmawiamy, jak tam praca wygląda, jak jest. Praca to jest. Potrzebują pracowników nawet, żeby chcieli pracować. Tylko nie ma chętnych do tej roboty, bo tych ludzi w domu opieki jest dużo, a mają zamiar wybudować jeszcze jedno piętro, będzie jeszcze więcej, bo chętnych jest do takiego domu, ale nie ma pracowników, nikt nie chce przyjść. Czasami ktoś przyjdzie, dzień, dwa popracuje i się zwalnia. Diana pracuje tam już kilka lat. Mówi, robota ciężka, bo to wiadomo, ludzie starsi, ludzie chorzy, trzeba pomóc we wszystkim. I mówi, i robotni-, roboty jest, jest do oporu, ale nie ma komu robić. No i właśnie dlaczego ja nagrywam dzisiaj ten film. Bo tak właśnie albo czytam, albo słucham. Jak to mówią, nie ma pracy, nie ma pracy. I ktoś to niedawno mówił. Jestem po studiach, jestem magistrem, nie ma żadnej pracy dla mnie. A nawet bym poszedł ulicę zamiatać, czy coś robić, na wysypisku śmieci nawet robić, żeby tylko coś mieć, żeby zarobić na chleb. I widzicie, w domu opieki społecznej jest robota, potrzebują pracowników. Nie ma jakoś chętnych. To akurat mówię o Gdańsku. I tak mi się wydaje, że w całej Polsce jest taki problem, że są domy opieki, tylko chętnych nie ma. Wiadomo, że robota nie jest lekka, bo przy ludziach starszych, chorych, co po niektórzy tam chorzy na Alzheimera czy coś, to trzeba pomóc, trzeba się napracować, ale robotę można znaleźć.
Także jak kto będzie chciał, to robotę znajdzie. Przynajmniej w Gdańsku. Cześć, trzymcie się.